Dziewczyny, dzisiaj haul prosto z siaty ze sklepu Action. Pokażę nazwę, bo nie wiem, jak to dokładnie czytać. Action, Action, jak to woli, tak, tak każdy czyta. Po pracy postanowiłam skoczyć na mały shopping, tak na świeżo pokażę Wam, co kupiłam wprost z torby. Pierwszą rzeczą są dwie poduszki na balkon. Takie ładne, piękne. Z drugiej strony są zielone. Super były. Dwie ostatnie, więc wzięłam. Kosztowały one dwa dziewięćdziesiąt pięć euro. Kolejną rzeczą jest grill jednorazowy. Będziemy grillować. Tutaj ogólnie można w Niemczech grillować na polanach. Na balkonie nie wolno kopcić, chyba że grillem elektrycznym. Ale gdzieś pojedziemy sobie do jakiegoś parku i ugrillujemy razem z zestawem trzech pacynek. To kosztowało mnie dziewięćdziesiąt dziewięć centów, a grill kosztował euro siedemdziesiąt. Lecimy dalej. Kolejną rzeczą są cztery podkładki. Takie safari. Nie było ładniejszych takich, żeby nie były za bardzo pstrokate, ale doszłam do wniosku, że to też fajne. I one mnie kosztowały coś osiemdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć centów. Ładne. Cztery w opakowaniu. Wzięmy sobie nawet jedną. Zobaczymy, czy to jest po jednej stronie, czy po obu stronach. No. Po jednej stronie. Ale ładne. Trochę wali no, nowością śmierć. Kolejną rzeczą są oczywiście farby akrylowe. Szukałam, myślałam, że będzie jedna czarna pojedyncza, ale niestety nie musiałam kupić cały taki zestaw. Było szesnaście, a to jest sześć. Doszłam do wniosku, że tyle mi starczy na razie, gdyż kupiłam w Hornbachu, w sklepie budowlanym ostatnio farby i testuję. Powiem Wam, że bardzo fajne. Kolejną rzeczą jest suchy szampon. Też był na jakiejś promocji, czekajcie. Euro sześćdziesiąt pięć zapłaciłam. Nie wiem, ile drogerii kosztuje, ale wzięłam, bo mi się skończył z Batiste. Brązowy, czyli nie lubię tego białego nalotu, jak zostaje, staram się zawsze kupować brązowy szampon, szampon, suchy szampon. Kolejną rzeczą są o, dwa zapachy. Kupiłam sobie kryśkę. Jeszcze tej nie miałam. To jest chyba ta czarna. Małe opakowanie. I kryśka mnie kosztowała... Czekajcie, czekajcie.
dziewięćdziesiąt centów za taką małą. Wzięłam i kupiłam takie i one mnie kosztowały, zaraz wam powiem. La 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 la. Nowego, nie mam, nie mogę znaleźć. Czekajcie. Flower, flower to jest to? No nie mogę znaleźć. Wiecie co? No wiecie co? Nie mogę znaleźć, ale nie kosztowały dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Znalazłam. Ciekawe jak pachną. Zobaczymy. Wow, mogę otworzyć. O, ho, ho. O, duże. O, ale kwiatowo. Nie są złe. Wezmę sobie do samochodu w razie, wiecie, jak wyskakuję gdzieś na szybko psik psik. No i oczywiście moje ulubione rzeczy, czyli maseczki. Nie było dużego wyboru, wszystko było wykupione. Chyba nie mieli dostawy. I tak, kupiłam taką. Bambu, taką. Kolejną taką. Z tej samej serii taką. Taką. I coś do włosów kręconych. Ciekawe, czy się sprawdzi. Wzięłam z ciekawości, nie miałam. I tak, pusto. To by było na tyle. Za wszystko zapłaciłam dwadzieścia cztery euro jedenaście groszy. Tak. Widzicie, no nie wiem, czy to dużo, czy mało. Wpadłam na spontanie. Takie to zakupy. Okej.